Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców listopada, czyli film, w którym opowiem Wam i pokażę rzeczy, które zdecydowanie bardzo, ale to bardzo polubiłam w tym miesiącu. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeżeli lubicie ulubieńców, to koniecznie dajcie mi kciuka w górę, bo to są chyba takie filmy, które ja najbardziej lubię nagrywać, bo są najbardziej inspirujące i po prostu same fajne rzeczy w tych filmach się pojawiają. Żeby już nie przedłużać, żeby przejść do tego, co jest najfajniejsze w tym filmie, zaczynamy. Na początku chciałabym zacząć od pewnego projektu, o którym ja dowiedziałam się już jakiś czas temu, ale wydaje mi się, że jest to sprawa tak fajna i projekt tak fajny, że naprawdę warto jest o tym wspomnieć szerszej publiczności. Mówię tutaj o takiej pewnej kampanii, która miała na celu utworzenie kawiarni, ale nie byle jakiej kawiarni, ponieważ będzie to kocia kawiarnia. Nie wiem, czy pierwsza w Polsce, ale na pewno pierwsza w Warszawie. MIAU CAFE, bo tak właśnie będzie nazywała się ta kawiarnia, będzie miejscem, w którym spotkają się ze sobą ludzie i koty. Z tego co pamiętam, kawiarnia stanie się domem dla ośmiu czy dziesięciu kotów, więc tych kociaków będzie tam dosyć sporo. E, ogólnie będą miały tam wydzielone swoje pomieszczenie, gdzie będą rury, drapaki, jakieś tunele, ogólnie po prostu cały koci świat. No ale w drugiej części lokalu właśnie będzie miejsce dla ludzi, w którym mam nadzieję będzie można wypić fajną, ciekawą, jakąś pyszną kawę i może zjeść coś dobrego. Ja jestem bardzo podekscytowana tym pomysłem, bo uważam, że jest to naprawdę fajna sprawa. Jak wiecie, ja mojego kotka musiałam zostawić w domu, bo niestety nie mogła tutaj ze mną przyjechać do Warszawy, ale powiem Wam, że naprawdę zaczyna mi brakować takiego czerpania z kociej energii. Także myślę, że miejsce to będzie super i na pewno się tam pojawi. Teraz trochę zamieszamy i kolejną rzeczą, o której chciałabym Wam powiedzieć, którą chciałabym Wam pokazać, są to rękawiczki. Nie są to byle jakie rękawiczki, chociaż mogłoby się tak wydawać. Są to rękawiczki idealne dla tych, którzy uwielbiają swoje smartfony i nie chcą się z nimi rozstawać, a dodatkowo nie lubią mieć zmarzniętych dłoni. Przeznaczone typowo do obsługi smartfona. Ja je, słuchajcie, kupiłam w H and M-ie na dziale męskim i są minimalnie za duże. To od razu muszę powiedzieć, więc jeżeli macie drobne dłonie, to no, może być problem, natomiast nie jest aż tak źle. Na damskim dziale jakoś ich nie widziałam, więc nie wiem, dlaczego to tylko panowie dostali taki fajny gadżet, ale być może są, nie wiem, musicie to sprawdzić. Rękawiczki te kosztowały trzydzieści złotych, były zapakowane w dwupaku. Jedną parę dostała moja mama, jedną mam ja. Świetnie śmigają po dotykowych ekranach i jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolona. Naprawdę polecam, więc jeżeli macie ochotę na takie właśnie gadżeciarskie rękawiczki, to lećcie do H and M-u, na pewno jeszcze tam takie znajdziecie. Byłabym sobą, gdybym nie testowała produktów kosmetycznych. E, kilka razy już na moim kanale pojawiały się pasty wybielające, natomiast teraz wpadła mi w ręce nowość, którą również chciałabym Wam pokazać. Jest to pasta Colgate Max White Expert, która wybiela zęby już w pięć dni. Szczotkowanie oczywiście jest bardzo proste, wystarczy szczotkować zęby dwa razy dziennie przez dwie minuty, czyli to nie jest nic skomplikowanego, czego byśmy wcześniej nie robili. Co więcej, powiem Wam, że jest to jedyna pasta do codziennego użytku, która zawiera nadtlenek wodoru, który to też jest składnikiem używanym przez dentystów właśnie w zabiegach wybielania zębów. Sięgnęłam po tę pastę ze względu na to, że mam pewne wątpliwości odnośnie takiego zabiegu wybielania zębów w gabinecie stomatologicznym, ponieważ jest on kosztowny i dosyć nietrwały. Dlatego jeżeli macie podobne odczucia do moich, to serdecznie polecam Wam przetestowanie tej pasty. Jeżeli jesteśmy w tej tematyce kosmetyków, to na chwilkę tutaj pozostańmy, ponieważ chciałabym Wam pokazać kolejny produkt naprawdę godny polecenia. Jest to peeling kawowy z firmy Body Boom. Jest to firma polska, także duży plus za to. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście link również umieszczę Wam do ich Facebooka na dole, tam będziecie mogli po prostu się zapoznać bliżej z tym produktem. Pokrótce, o co chodzi? Jest to peeling kawowy. Z tego co się orientuję, teraz jest dużo, dużo więcej wersji zapachowych, no i pewnie składowych. Jest to peeling naturalny, wykonany z bardzo, ale to bardzo fajnych składników. Oczywiście ten peeling przede wszystkim składa się z kawy, bardzo dobrej jakościowo. Został tutaj użyty gatunek e, kawy, nazywa się on Robusta e, i dodatkowo ma on dwa razy większą zawartość kofeiny w sobie e, niż każda inna kawa arabika. W skład tego produktu, słuchajcie, wchodzą też olejki. Mamy tutaj olejek arganowy, olejek makadamia, olejek widzę tutaj ze słodkich migdałów, a dodatkowo znajdziemy też kakao, witaminę E. Także jeżeli chodzi o skład, no to ja jestem w niebo wzięta. Pomimo tego, że to opakowanie jest zamknięte, jest bardzo fajnie ogólnie zapakowane, bo tutaj mamy zatrzask, więc nic nam się nie wysypuje. Pomimo tego, że jest zamknięte, to ja czuję z tego opakowania po prostu ten niesamowity zapach. Oczywiście on utrzymuje się Wam również na skórze. No nie muszę tutaj mówić, jaki jest cudowny efekt, jeżeli chodzi o zastosowanie tego peelingu, bo jest po prostu rewelacyjny. Skóra jest mięciutka, pachnąca, naprawdę cudo. Ja jestem fanką ogólnie takich peelingów kawowych. Zazwyczaj robiłam je sama, bo nie jest to nic skomplikowanego. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi się babrać w takiej domowej roboty kosmetyki, no bo nie wszyscy to lubią i zdaję sobie z tego sprawę, to wydaje mi się, że ten jest naprawdę bardzo, bardzo sympatycznym produktem. No i jeżeli macie ochotę, to koniecznie przetestujcie. Teraz zrobię się tak troszeczkę filmowo-serialowo, no bo oczywiście nie byłabym sobą, gdybym pominęła tą kategorię, bo jest to chyba ulubiona kategoria w moich ulubieńcach. Jak wiecie, jestem ogromną fanką seriali. No i tutaj też chciałabym Wam powiedzieć w tym odcinku o pewnym serialu. Tym razem będzie to serial polski, e, który możemy oglądać na antenie T V N-u. Singielka jest to opowieść Historia o Elce, o dziennikarce trzydziesto tam paroletniej, e, która w dwieście siedemdziesiąt chyba cztery dni, z tego co pamiętam, ma znaleźć sobie faceta. No i ogólnie po prostu serial bazuje na prześmiesznych perypetiach między bohaterami. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo historii, mnóstwo śmiechu, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć coś takiego szybkiego, a śmiesznego i naprawdę mega poprawiającego nastrój, no to singielka będzie dla Was. E, koniecznie dajcie mi znać, czy oglądacie to, czy też lubicie takie krótkie, e, odcinki na poprawę humoru. Jestem bardzo ciekawa, no bo ja jestem ogromną, ogromną fanką. Ostatnio byłam w kinie na filmie Praktykant i po prostu w tych ulubieńcach nie mogło zabraknąć tego filmu. Jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, naprawdę polecam, podpisuję się pod nim wszystkim, rękami, nogami, rzęsami, wszystkim. Jest to ten film z tego gatunku, w który, na którym siedzicie w kinie, oglądacie go i po prostu non-stop się śmiejecie. Jest genialny. Obsada aktorska oczywiście też jest świetna, bo gra tam Robert De Niro i dodatkowo Anne Hathaway i ogólnie cudowne, cudowne, jeszcze raz cudowne. Jednym z głównych bohaterów w tym filmie jest Ben. Jest to emerytowany mężczyzna, który szuka nowych zajęć w swoim życiu, ponieważ próbował już wszystkiego, zaczyna mu się nudzić i szuka nowych możliwości. Znajduje staż w redakcji internetowej strony, e, portalu o modzie. E, tak jak mówię, film z gatunku wybitnie fajnych, śmiesznych, więc jeżeli szukacie czegoś na poprawę humoru, to serdecznie Wam polecam. Ostatnio zupełnie przypadkiem usłyszałam o pewnym serialu. Nazywa się on The Royals. Jest to serial, który opowiada o historii zmyślonej brytyjskiej rodziny królewskiej. Jeżeli chodzi o sam serial, naprawdę warto zobaczyć. Nie jest to może taki mój top, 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 jeżeli chodzi o seriale, ale warto pooglądać. Natomiast właśnie co mnie, e, w tym serialu totalnie urzekło, to jest właśnie ich ścieżka dźwiękowa. Jeżeli miałabym opisać, e, tą ścieżkę dźwiękową jednym przymiotnikiem, to wydaje mi się, że powiedziałabym, iż jest to muzyka bardzo, ale to bardzo inspirująca. Stronkę oczywiście znajdziecie na dole, tam będziecie mogli sobie przesłuchać tych, e, piosenek. Powiem Wam, że większość z nich, e, słucham namiętnie od dłuższego czasu. Uwielbiam, naprawdę cudowna. To jest właśnie taki rodzaj muzyki, która niesamowicie do mnie przemawia. Jest tam kilka takich spokojnych utworów, kilka takich z pazurem. Ogólnie całość jako miks, rewelacja. Naprawdę serdecznie polecam. Jeżeli nie do końca jesteście serialowymi bestiami, to chociaż posłuchajcie tej ścieżki dźwiękowej, bo jest po prostu wybitnie fantastyczna. Naprawdę. I to już wszyscy ulubieńcy listopada. Ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał i coś Was zainteresowało. E, koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!